Poniedziałek, 26 sierpnia, słuchajcie, za miesiąc o tej porze będę już po zabiegu. <laughs> Więc po prostu łapie mnie stresik, gonitwa myśli, jakieś takie kołatanie różnych argumentów za, przeciw, myśli krążących, bardziej spójnych, niespójnych. Ojej, dzieje się wiele w mojej głowie. No i nic dziwnego, że dzisiaj w nocy właśnie śniło mi się, że jestem już po zabiegu, że doktor mi mówił, że mam sobie zmieniać tam opatrunki, jak sobie odkażać. I co było dziwne, ja w ogóle nosiłam ten stanik pooperacyjny i bałam się go ściągać, żeby nie psuć efektu. I po kilku dniach się niby zorientowałam, że ja miałam czyścić te rany, czy nie dojdzie do infekcji. No słuchajcie, no mówię Wam, no strasznie, strasznie już mi się to gdzieś tam rzuca. Był taki moment, że lekarz zaproponował mi duży implant. I przez chwilę poczułam się taka, no fajnie, no bo jednak duży implant, fajne wypełnienie, też fajny efekt, ale przyznam, że im dłużej nad tym myślę, nie pamiętam, czy już Wam o tym mówiłam, ale im dłużej o tym myślę, to jednak mniejszy implant uważam, że będzie lepszą opcją. A duży implant mimo wszystko, no, podlega działaniu grawitacji, tak, ja też już młódką nie jestem, kondycja skóry w obecnym wieku jest inna niż u mnie 10 lat temu, więc to wszystko przekłada się też na to, że muszę o pewnych rzeczach myśleć i wydaje mi się, że faktycznie mniejszy implant jest lepszą opcją, bo to, co jest ważne, uważam w moim przypadku, to ja nie robię tego po to, że ja chcę biust powiększać, że mam kompleks na punkcie wielkości mojego biustu, tylko tu chodzi o to, że ja mam zdeformowaną klatkę piersiową i to tutaj u mnie wszystko bardzo źle wygląda. Żeby to dobrze wyglądało, ja zawsze muszę nosić biustonosz, który jest też dobrze podtrzymujący, a na przykład latem wiąże się to z wiecznymi odparzeniami, odciskaniem, dyskomfortem. No a jeżeli wiecie, no dobra, no czasy są jakie są i ja też to rozumiem, że czasem można założyć sportowy stanik albo nie zakładać do jakiejś bluzki stanika, tylko że wtedy <laughs> mój biust jest znacznie poniżej miejsca, które jest zazwyczaj w jakiejś bluzce ułożone na biust, nie? W kwestii suplementacji postawiłam przede wszystkim na takie dwa aspekty. Po pierwsze, kwestia naskórka, jego uelastycznienia, czyli olej z wiesiołka. To jest taka kuracja bardzo intensywna, ponieważ tu się znajdują takie kapsułki i po prostu bierze się tych kapsułki po dwie, trzy razy dziennie, więc to jest taka naprawdę bardzo intensywna kuracja tym olejem z wiesiołka, żeby tą skórę bardziej, tak wiecie, uelastycznić, zmiękczyć, bo chodzi o to, żeby nie pojawiły się rozstępy.
No i po drugie kolagen, czyli bardziej, żeby zadziałać na włókna kolagenowe, na całkiem inne struktury, dlatego mówię o takim dwukierunkowym podejściu i mam nadzieję, że właśnie kompleksowo dzięki stosowaniu tych dwóch suplementów plus jeszcze pielęgnacji, tu Wam pokażę pielęgnacja z pomocą takiego kremu do biustu od eeny meeny, to jest właśnie krem dedykowany na to, żeby zapobiegać i rozstępom i trochę, żeby uelastyczniać skórę, ujędrniać, więc po prostu z tymi produktami, tak powiedzmy, bardziej działam kompleksowo, żeby zminimalizować ryzyko powstania rozstępów. Czy to się uda? No zobaczymy. Więc zarówno do wewnątrz, jak i coś bardziej zewnętrznie. 2 razy dziennie, rano, wieczorem ten balsam, raz dziennie właśnie kolagen, no i 3 razy dziennie po 2 tabletki olej z wiesiołka. To jest kwestia, wiecie, tego, że ja chciałabym mieć normalny biust. Cieszyć się, że biust jest i wygląda ok. Tak jak ktoś ma krzywe zęby i je sobie prostuje, tak jak ktoś ma, nie wiem, jakąś asymetrię, na przykład czasem są tak, że ktoś w czasie niemowlęctwa spał bardziej na jednym boku, gdzieś jest asymetria na czaszce, fryzurą to maskujemy, asymetria czasem jest w położeniu oczu, robimy jakiś makijaż, asymetria ust, więc dopełniamy, żeby asymetrię usunąć. Tak i u mnie po prostu chcę, żeby asymetria, którą mam, bo potrafię dostawać, jak się Wam pokażę, nie wiem, lato mam sukienkę bez stanika i dostaję komentarze, że nie powinnaś nosić tej sukienki, bo twój biust wygląda źle. No taki mam. <laughs> No i chciałabym faktycznie zrobić z tym porządek, żeby to wyglądało ok, no nie? Więc i żeby Wam to uzmysłowić, to będzie taka trochę chirurgia, nie chcę powiedzieć, że rekonstrukcyjna, bo to rekonstrukcja to się bardziej kojarzy, wiecie, z kobietami po nowotworach, ale powiem tak, jak regularna cena zazwyczaj operacji, po prostu takiej powiększania biustu, takiego, wiecie, klasycznie jak robią sobie kobiety, które mają kompleks, że nie mają rozwiniętej piersi i chciałyby mieć większy biust, kształtniejszy, wstawienie implantów, to jest na chwilę obecną zazwyczaj koszt taki 17 tysięcy. To jest tak 15 do 20, taka średnia 17 tysięcy. Ja płacę 30 tysięcy. Nie po to, że tu będziemy robić nie wiadomo jakie balony, tylko że będziemy ratować to, co ja mam, do poziomu takiego naturalnego. Trochę tak, jak kobiety po ciąży, po laktacji mają ten biust, który swoje przeszedł i ratuje się to, żeby to, wiecie, odzyskać to, co było. To u mnie trochę tak, tylko że u mnie problemem nie był proces ciąży i laktacji, tylko deformacja klatki piersiowej wynikające z przebytej skoliozy, która właśnie przerzuciła się na to, że jak kręgosłup był krzywy, no to i żebra się źle rozwijały, no i to się po prostu za sobą ciągnie, bo jak są żebra źle ułożone, no to ciągną wszystkie mięśnie, tkanki, powięzie, skórę, gruczoły za sobą, no nie?
Więc to będzie takie trochę ratowanie, bardzo niestandardowe, no i dlatego kosztuje to cholernie. No ale dobra, wiecie, nawet ja sądzę, że wiele osób pewnie nawet nie zauważy, że coś było robione, bo to jak mówię, to nie chodzi o to, że ja chcę nagle mieć biust nie wiadomo jaki, Pamela Anderson, <laughs> tylko chodzi o to, żebym ja się nie wstydziła sama też przed lustrem, przed sobą, po prostu się rozebrać, czy po prostu, wiecie, tak, że wszystko jest okej, nie? Że jest w miarę symetrycznie, bo nawet lekarz mi powiedział, że nie uda się u mnie uzyskać idealnej symetrii i ja nawet tego nie oczekuję, ale żeby lepiej było niż jest teraz, bo jest no niefajnie. Ja też wiem, że nie każda kobieta na przykład po ciąży, po laktacji, której ciało mocno te procesy nadwyrężyły, nie każda się decyduje na operację, ale jest grono kobiet i myślę, że to chyba najłatwiej będzie Wam zrozumieć, nie? Że które jednak chcą odzyskać to, co było wcześniej. I ja też bym chciała uzyskać taki efekt, jaki bym miała, gdybym nie miała tych moich problemów z kręgosłupem, nie? Tak móc się cieszyć takim ciałem kobiety, czuć się kobieco, nie? Oh, no więc cóż, więc miesiąc przeleci szybko. Jeżeli będę miała jeszcze jakieś przemyślenia, to będę się nimi z wami dzieliła. I wciąż nie wiem, czy ja ten film będę publikować, czy nie, bo to jest dość taka kontrowersyjna sprawa, czy może będę go tylko, wiecie, podsyłać link dla osób potrzebujących. Nie wiem, nawet jeżeli będę gadała sama do siebie, będę miała ten film dla własnej przyjemności, to będę, wiecie, to będę <laughs> mówiła, tak, nie wiem, za PRL-u, towarzyszu, byliście, widzieliście, będę tak sama do siebie gadać. A jeżeli jednak ja ten film opublikuję, no to tak to wygląda. Fuh, stresik jest. Trzymajcie kciuki. Widzimy się niebawem. 22 września, więc przeddzień zabiegu, godzina 18. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie, ponieważ jestem już w Polanicy, akurat jestem w mieszkanku, które sobie wynajęłam, no, takie, no tylko żeby się przespać, no nie? I jutro o 7 rano mam być w klinice. Z racji tego, że po zabiegu nie można dźwigać, to też nie zabierałam ze sobą sprzętu do nagrań i tak dalej. Będę te dni właśnie typowo z wyjazdu nagrywać na telefon, więc mam nadzieję, że będziecie mnie dobrze słyszeć, dobrze widzieć. No i co, jest godzina 18, ja tak naprawdę chcę się tu tylko przespać i czym prędzej rano wstać, iść do kliniki, upewnić się, że moje marzenie tak naprawdę od lat nastoletnich się spełni.
Dużo ostatnio o tym wszystkim myślę i przypominam sobie, jak to było być nastolatką. Ja byłam z tych nastolatek, które bardzo późno zaczęły zmieniać się w kobietę. Moje wszystkie koleżanki, wszystkie moje przyjaciółki, z którymi, wiecie, ja się trzymałam, one już wszystkie wyglądały jak takie pannice, takie panienki, no nie, że takie młode kobietki. Miały te biusty, nosiły staniki, to było takie ekscytujące. A ja jak chodziłam z nimi w grupce, to wiecie, to ja byłam ten taki dzieciuch, zawsze najniższy i płaski, wszędzie, z przodu, z tyłu, nie? Więc jak w końcu zaczęłam i ja mieć to kobiece ciało, słuchajcie, byłam przeszczęśliwa. Kiedy mama kupiła mi pierwszy biustonosz, słuchajcie, ja do teraz pamiętam ten dzień. Tylko że w momencie, kiedy ten biust już się finalnie ukształtował, to pamiętam, że ja zauważyłam, że coś jest nie tak. Stanęłam tak przed lustrem na tyle, na ile nastolatka świadomie może coś tam ocenić i tak stwierdziłam, no trzeba będzie to kiedyś poprawić. <laughs> Potem zaczęły się wszystkie te problemy moje z kręgosłupem, więc już człowiek zajął się całkiem innymi myślami. Ale tak, teraz jest przeddzień spełnienia takiego marzenia. Jestem wzruszona, nie dowierzam cały czas. Ja się w ogóle dziwię, że ja tu dojechałam bez żadnego problemu. Słuchajcie, ja tym autem cisnęłam jak na skrzydłach. Ja myślami cały czas byłam tylko, żeby dojechać. Jak już zobaczyłam, że jest ta Polanica, słuchajcie, to aż mnie zamroczyło, że ja już tu jestem, nie? No niesamowite emocje mną targają, ale nie jest to stres, tylko bardziej właśnie radość, spełnienie, szczęście, chwila dla siebie. Zobaczymy, jak będzie jutro. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać dla Was chociaż jakieś przebitki, cokolwiek Wam pokazać. Będę się starała. A co będzie? Zobaczycie już za chwilę. Jestem dzisiaj wielki dzień.
Akurat każdą.